Także witam was w tym kolejnym odcinku tutaj z P R G. Oczywiście seryjka powróciła. Piękna grafika przede mną tutaj, o. Kierownica, grafika, muzyki jeszcze brakuje, ale na filmach to mi zablokuje niestety. No i co? Lecimy to z nagrywańskim, nie? Zasiadam do czterysta sześćdziesiąt. Grafikę też omówiłem na poprzednim odcinku, nie będę tutaj tego mówił. A włączymy tylko. No, patrzcie, włączyłem sobie kapitalnie. Ja lecę, nagrywałem dalej. Oczywiście dla was materiał. Moją piękna sześćdziesiątka po remoncie. Miesiąc czasu się z nią nie widziałem. Moją lalką. Piękna to sześćdziesiątka. Ja się zatęskniłem za nią, nie? No i ta sześćdziesiątka raczej będzie taką ikoną tej serii też bardziej, nie? Bo to taki stary klasyk. No i dziewięćset czternaście i Z to jest też taka, to są główne ikony tej serii, nie? Od nich się wszystko zaczęło, nie? No w przyszłości będzie kosiarka pewnie lepsza, to będzie się lepiej kosiło te łąki. Też bardziej chcę lewą dłonią kierować, bo na prawej mam kuku niestety sobie zrobiłem małe. <laughs> No i palec mnie trochę boli. Miałem pliki sobie zgrać właśnie teraz z pendrive'a, ja zapomniałem jak zwykle, ale trzeba nagrywać, bo jest dziewiętnasta, jeszcze chcę dzisiaj live'a zrobić. Jeszcze dwa filmy muszę nagrać. No. <laughs> Także no, udostępniajcie, jakoś macie teraz tysiąc osiemdziesiąt p. sześćdziesiąt klatek wyrenderowane, pięknie będziecie mieli, jak się wszystko dobrze uda. A jak nie, to siedemset dwadzieścia p, ale będziecie jednak mieli ten jakość chociaż sześćdziesiąt klatek, nie? No i drugi monitor mi tu przyjdzie, będę miał dołożony tutaj, jak pokazuję po mojej lewej. Tylko kamerka ma lustrzane odbicie, nie? To też zdajcie sobie z tym sprawę. Ale kamerkę też wam polecam szczerze, ta kamerka jest bardzo dobra, a była bardzo tania, nie? Jedna z tańszych, ale dobrych kamerek, nie? Po prostu kamerka u mnie była obowiązkowo, bo chciałem zacząć te filmy już z wami, żeby były z kamerką już tak po prostu, żeby już tej kamerki w ogóle tego, nie? Nie boję się nic, tylko wiecie, nie? Że ktoś mi będzie hejtował za to, że mam krzywy ryj, ale no, to, to jest się nic tego. Mogę mieć krzywy ryj, proszę bardzo. Tylko że ja mam krzywy ryj, ale ja mam łeb do interesów. No.
Dwa lata, nie, jeden rok mówiłem wam, że będzie komputer, czy tam nawet dwa lata, nie? Ale komputer po tych roku, półtorej roku albo po dwóch i w końcu był, jest. Od miesiąca mam ten komputer. Od ponad dobrego miesiąca. Jeszcze mi służy, dalej działa. Wszystko pięknie chodzi. Grafika wleciała, to dzisiaj od razu, kurde, nagrywam dla was odcinki na weekend, żebyście sobie mieli co pooglądać, a żebym ja też nie musiał nagrywać dla was za bardzo tych filmów, bo niestety zaś weekend, też kolejny tydzień, znowu kolejny ciężki tydzień będzie i wiecie, szkoła tutaj nie ma czasu, na, nie będzie czasu nawet kiedy ponagrywać co tych filmów. No to też teraz robię to. No dobra, ja tą lewą sobie będę kierował, bo dla mnie to lepiej. Pojedziemy sobie po nasiona dzisiaj, jeśli, jeśli się uda to skończyć. Chociaż jeszcze jedna łąka nam została. Jeszcze sobie zakupiłem jedną łąkę, niestety, kurwa, widzowie, widzicie, rozwój tej serii jest dalej. Nowe rejony się odkrywa. I pojedziemy sobie na nową łąkę, zobaczycie gdzie. Sobie na łąka z Matixa oczywiście. Matixa, od Matixa X X L dziewięćdziesiąt dziewięć. Możecie już wiedzieć, o jaką łąkę mi chodzi. Też pewnie się zdziwicie, czemu jest ta seria. Napiszcie też w sumie hashtag tego, tego odcinka, nie wiem, hashtag maraton, albo też tam możecie napisać hashtag sianokosy, zostawcie lajka, suba z dzwonem, e, bo lecimy po, te, po tysiaka. Myślę, że się uda to bić na spokojnie. Jeszcze jak postreamuję, to na pewno. E, może coś na live'ie też podokończamy tutaj, żeby nie było, bo jednak na live'ie nie mam co robić za bardzo. No. Też teraz chcę kolejną serię zacząć, top dziesięć modów, nie. Top, no top dziesięć modów tygodnia, coś takiego chcę zrobić po prostu. I ta seria by się pojawiała na przykład tam w poniedziałek, we w poniedziałek, to jak u Herosa. Ale ta seria będzie polegała na tym, że będę polecam wam, na przykład będę co tydzień będzie ten odcinek, będzie top dziesięć modów tygodnia, nie? I w zależności kiedy te mody powychodziły, takie może wam będę dało, nie wiem, zobaczę jeszcze jak to wyjdzie w ogóle. Albo ja wybiorę jakieś kilkadziesiąt modów tygodnia i wam po prostu wydam je, nie? W sensie no będą pokazane i by po prostu, nie?
Dam linki do oryginalnych autorów, żeby tam nie było problemu, nie? No. Nie dam swoich, tylko oryginalne. Która pić mi się chce, nie mam za bardzo picia, wam powiem tak szczerze. Dobra. Musiałem wam wyłączyć kamerkę na chwileczkę, ale to potrzebne było. Nie wiem, ile minut odcinka mamy, tak szczerze. Na chwilę wyjdę sobie. Z osiem minut, czy tam z sześć chyba dopiero. Na razie tylko, że dobrze się to nagrywa. Ale na pewno tak. No i łąka będzie ta skoszona, będziemy sobie niedługo ją dookoła, dookoła, żeby już nie był z nią, żeby był z nią spokój. Tylko że tym razem chyba z tej łąki zrobimy sobie trawkę. Chyba i o. Siano kiszonkę sobie z niej zrobimy. Bo nie było chyba takiej akcji chyba nigdy u mnie na kanale. Albo zrobimy ją po prostu w siano i spasujemy, nie? Znaczy nie w siano, tylko w... No tak po prostu zgrabimy i tyle. No lecimy Ursusikiem, Ursus na pełnych obrotach. Jak słyszycie. Mnie trochę dzisiaj głowa boli, ale dla was nagrywam takie materiały jeszcze. Bo nie było. No. Idzie tam dobrze, to ostrze idzie. Też ostrze wymieniłem na nowe, bo wiedziałem, że się zużyją, jak będę kosił. A mamy no cztery łąki, jakby nie patrzeć, no ale najpierw będą nie podocinałem jakieś kawałki, wiecie. A bo to rotacyjna, to też wiecie jak to jest, nie? Paniulki małe. No, także, a jeszcze wam powiem tak, jeśli macie zasilacz trzysta watowy, na spokojnie wam to na M S I G T X siedemset pięćdziesiąt pójdzie, nie? Dwugigówka. Wam pójdzie na spokojnie ta karta, to nie jest jakaś wymagająca, mi chodzi. I niech tak będzie na razie.
Gdzieś tam na pewno za te parę lat, na te pięć lat pójdę z wymianą tej karty, ten pasty termoprzewodzącej, albo sam to wymienię. Yy, bo na pewno to się przyda. No i dobra. Musiałem znowu wyłączyć, widzicie. Jak ja nagram jeszcze dzisiaj dwa filmy, a na spokojnie to powinno się zdarzyć, to będzie dobrze. Mam tutaj tego, to, to widzę wszystko. No. I też możecie napisać, jak wam minął tydzień. Macie chyba sobotę, jak to oglądacie. Ja mam czwartek jeszcze, siedemnasty, nie, siódmy dzisiaj. Wy to oglądacie, czekaj, to jest ósmy, dziewiątego oglądacie to. Za dwa dni. Tak teoretycznie, za jeden dzień oglądacie, Jezu, za jeden dzień. Co ja wam mówię. Jak ja nagram tak cztery filmy, to wam wydam. Jeszcze dzisiaj będzie premiera tych filmów, to na spokojnie będziecie wszystko wiedzieć co i jak. No, także mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj live'a uda mi się zrobić, wrzucić te materiały, wszystko będzie pięknie jak gitara. Bailando, objedziemy jeszcze dookoła i pojedziemy jeszcze na jedną łąkę. Bo nie wiem ile minut mam, ale pewnie około dziesięciu, no to, <clears throat> to zostawcie lajka, suba z dzwonem, wpadnijcie na kanał B T K Szoty, Bartaszu, e, Łuki, dziękuję ci za nagrywki, Ursus Oporem dziękuję ci za piękne modyfikacje, Majstra tutaj pozdrawiam od Ursusa Oporem oczywiście, wszystkich ogólnie znajomych Ursusa Oporem pozdrawiam. Mam nadzieję, że kiedyś nam się uda spotkać w realu, bo chętnie bym takie spotkanie z wami zrobił. E, e, kogo tu jeszcze pozdrowić? E, Estiona tutaj też pozdrawiam przy okazji, bo zapomniałem o nim wspomnieć. E, Uniwersalnego Patroka dziękuję tutaj chłopaki za to, że mnie wspieracie, ja was wspieram przy okazji. No i tak się rozwijamy, nie?
No. I rura. Też trochę mnie będzie gardło, pewnie życie bolało, ale to po, po filmach niestety jak się nagrywa, bo widzicie, już chrypa mnie bierze. Takie życie niestety youtubera za najniższą krajową. Za najniższą krajową złotówkę. Niestety, widzę, to nie starcza nawet dla nic w dzisiejszych czasach. To na kajzerkę mi nie starczy. Ale chodzi pięknie na tym, tym tłumiku. Pięknie chodzi na tłumiczku. Dobra. Jedziemy. Jedziemy na kolejną łączkę. No dokładnie łąkę, gdzie Matix X X L dziewięćdziesiąt dziewięć miał blisko swoją farmę. My przez P G R z S K R raczej pojedziemy. A, bo tu nie przejadę. Kurwa, głupie słupy. I rura tą sześćdziesiątką się ciśnie, nie? Dużo mam. No, no mówię, no. F P S-y se rosną kapitalnie, nie laguje mi mocno tego. Więc praktycznie wcale. I sobie można lecieć kapitalnie, a nie to co było. Dobra. Już widzimy w lusterkach teraz, to mi się to podoba. No. Dobrze, nic nie walnąłem, bo dopiero lipa by była.
No sąsiada Borata minęliśmy chyba. No kurwa mnie zrzucił pajac pierdolony. No. Po co oni tu migacze dawają? Ja też się zastanawiam. No tu migacz, ale na zakręcie migacz dają. Oni pojebani są. Te drzwi bym otworzył wam, ale no niestety urwie, jak tak będę jechał z nimi. Powolutku sobie pojedziemy, mamy czas na spokojnie. Dokładnie o łąkę mi chodzi o tą tutaj po prawo w sumie co jest. Nie dokładnie tamtą co Matix miał. No a tamtą to mnie nie było stać, tylko powiedziałem tutaj o, to o tą chodziło mi. My sobie obkosimy calutką, ona nie jest za duża. Ale zawsze coś tam więcej będzie z tego. Jeżeli by miało być mniej. Tylko tu też błoto jest, to też trzeba uważać niestety. Turbo daje sobie radę kapitalnie według mnie. Bez turbo to bym tu w ogóle nie kosił na tych podmokłych terenach Dolnego Śląsku. Śląska bardziej można by rzec. Ło, bo mi kurwa nie odbije zaraz. No a tam tymi krzakami wszystko dajemy nawet. Skosimy to na odcinku, to będzie spokój. I tyle. No to czemu nie dokoszono? A, bo, bo nie, mój nie, nie jest mój teren zapewne. Bug jest pewnie. Od tego pola jest bug pewien. Muszę to naprawić swoim własnym ręcznie. Muszę to tak zrobić po prostu, bo inaczej tego nie naprawię. No i będzie naprawione pięknie, patrzcie.
No. Dobra, tak sobie jedziemy. Pyken, myken, cyken. Gdzieś tam w tygodniu będzie gdzieś pewnie film z tego odbioru tych Ursusu, Ursusa i Zetora, ale no na razie myślę, że trzeba czekać, co on tam zrobi, bo jeszcze nawet nie zaczął. Może na weekendzie dopiero coś zacznie działać Zdzichu, bo on tam po weekendach też lubi siedzieć, to wiecie. No to już jest trzeci, drugi film, który dzisiaj nagrywam. Hmm, myślę, że spoko. No. Jak już sianokosy są, to za i żniwa przyjdą znowu i... Nie wiecie, jak to będzie. Trochę mi się spać, ale to, to przeżyjesz. Jak to mówią. Dobra. No i co, zobaczcie, już dużo nam nie zostało z tego. No to szybko skosimy, widzicie. Patrzcie, już piję, czekajcie. Szósty przejazd dookoła poleciał i co? Zobaczcie, już połąca będzie. No teraz zostanie łąka, która w sumie była nawet. Ulala.
Ulala, ulele. Dobra, i tu wsteczny i rura. No i dobra. Dookoła oblecimy, jedziemy na gospodarkę. My odepniemy się i zobaczycie, co dalej porobimy, bo trzeba jeszcze coś zrobić pewnego. No bo ja zbożem kosić. A nie, bo nie mam tego moda nawet. A, muszę pakuj moja woda nawet. O kurwa. Miniaturka była zrobiona. No nie wiem ile minut filmu jest, obecnie dwadzieścia jeden minut. No to akurat pojedziemy na gospodarstwo, się podepniemy. Nie będę mył tego, bo to nie ma sensu mycia nawet. Wam tak szczerze powiem. No i dobra.
I rura, rura, ciśniemy, opór, opór. Ulele, rolnicy, rolnicy. Będziemy zobaczyć, czy mam tą rzecz, o którą mi chodziło. Nie, mam, dobra, mam. No, spokojnie, patrz. Dobra, chuj, niech ta sadzarka już tak stoi. No. Także ja was żegnam takim miłym akcencikiem. Do kolejnego odcinka życzę wam miłego dnia i na razie, cześć.